A więc siema, dzisiaj nagrywam film, jak grać w grę tysiąc. I tak. Ona, a, na początku oddziela się od, od dziewiątki do asa. Zapomniałem to zrobić, to ja to szybko zrobię. O, zrobiłem. I tak. Wygrywa osoba, która zdobędzie na koniec gry tysiąc punktów, tak jak sama nazwa mówi. I tak, na początku każdy dostaje gracz porówno kart. Czyli ja, po, ja pokażę na podstawie rozgrywki dwóch graczy. Ale zawsze trzeba tak rozdawać, żeby w rozgrywce dwuosobowej, żeby był na, na tak zwanym musiku dwie karty, a w trzyosobowej i cztero trzy karty w musiku. I tak, na początku trzeba spojrzeć, czy ma się i czy ma się i, i jakieś y, y, czy ma się meldunek jakiś. Meldunek to jest para król i dama, tylko że meldunek, ja mam króla i damę, tylko że to nie może być meldunek, a to dlatego, bo tu jest, bo mają i inne kolory jakby, że tu jest pik, a tu jest y, a tu jest trefl, o. A tu jest trefl. I tak. I a. I to to nie ma meldunku. I, i ten gracz, czy ma meldunek? Ma meldunek. Król i dama. I dwa, i tukier i tukier. I, i jest tak. Meldunek kier, czyli to serce, ma sto punktów, meldunek karo ma osiemdziesiąt punktów, meldunek pik sześćdziesiąt punktów, a meldunek trefl ma czterdzieści punktów. I tak, król ma cztery punkty, dama ma trzy punkty, As ma jedenaście punktów, walet ma dwa punkty, dziesięć ma dziesięć punktów, a dziewięć nie ma punktów. I na podstawie tego, co ja powiedziałem, ile ka-, ile punktów mają, trzeba obliczyć sobie, ile by się ugrało. Ile by się ugrało. Czyli na przykład ja mogę powiedzieć, ile ugram, albo po-, albo powiedzieć, y, że, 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 że ja, y, że ja, że ja nie chcę grać. W takim momencie tak zwa-, tak zwany musik jest tego gracza i on drugiego, i on te dwie karty bierze i jakąś jedną kartę musi dać temu graczowi. To najlepiej dziewiątkę dawać. Coś tu chyba źle rozdałem jakoś. Ale dobra, nieważne. I teraz tak. Zaczyna ten gracz numer jeden i wystawia na przykład o, króla pik. To ten gracz musi wyłożyć większą kartę, y, jeżeli ma, która jest pik, y, albo która, a, która jest pik, albo, y, k-, która jest pik, albo dziesiątkę pik. Czyli pik, który jest większy od, od tego króla, albo dziesiątkę pik. To tutaj ma, y, asa pik, wykłada i te karty są jego. I skoro, że on zdobył karty, to on, to ten gracz dwa wykłada i może powiedzieć, wykłada, tu mamy meldunek, czyli że dwa kiery, król i dama, i wykłada damę i mówi, y, że melduje sto. I mówi, i że melduje sto mówi, czyli melduje sto. I w takim momencie, dlatego sto, bo, bo ten meldunek ma sto punktów i ten gracz numer jeden ma asa i może przebić i, i zabiera te karty dla siebie. I, i teraz ten gracz wykłada króla, to ten drugi króla kier, to on nie ma żadnego kier, a więc wykłada obojętnie dziewiątkę, obojętnie jaką, i idzie do tego gracza. Teraz ten wykłada asa karo, a ten gracz mógł, mógłby y, wykładać dziesiątkę. I as jest większy od, dziesiąt-, od dziesiątki, a więc idzie karta dla tego gracza. Tak, coś źle chyba rozlałem, ale to tam już nieważne. I ten, i ten gracz wykłada, po le-, o, to będzie gracz lewy, a to prawy. To gracz po lewej wykłada asa, gracz po prawej Wykłada dziewiątkę, bo wykłada, jak, bo jak się ma w tym samym kolorze, który tutaj jest, a tu jest trefl, to, to trzeba wyłożyć jak najmniejszą. I do tego gracza idą y, karty. A, y, no dobra, i teraz ten gracz wystawia króla, to ten nie ma, to wystawia najmniejszą z tego koloru i idzie do tego gracza. Teraz ten gracz wykłada mm, da, damę, a ten gracz daje dziesiątkę. I można by było pomyśleć, że przecież dama przebija dziesiątkę, ale, ale, ale tutaj tak nie jest, bo w, bo w tysiącu dziesiątka przebija, przebija każdą kartkę, przebija, bo tutaj dziesiątka przebija każdą kartę poza asem. Czyli te karty idą do niego. A, y, ojej, a, źle rozdałem o jedną kartę. Co tam tutaj jedną? Ten gracz teraz wykłada króla. To ten gracz walet. I to jest karta tego gracza, bo król przebija. Walet. Nie ma w tym kolorze, czyli nie ma kier i, i wykłada pika, czyli że najmniejsze jaką ma w innym kolorze. I teraz to, to tutaj y, dziesięć, a dziesiątka przebija i ten gracz wykłada dziesięć, a, a ten y, dziesięć kier, a ten wykłada karo, a karo y, a właśnie nie mówiłem o tym, że jak wyłoży się, na przykład jak jest, by było, że ten gracz by włożył damę, a jakiś inny dziesiątkę, to on tych, to dziesiątka w takim momencie nie, prze, nie przebija, a to dlatego, bo one są w innym kolorze. To jest karo, a to jest kier, a muszą być takie same. A więc od tego gracza idzie i już jest koniec gry. I teraz się podlicza punkty. Ten gracz sobie podlicza, to tam nie będę już liczył, ale trzy, trzy, dziesięć, jedenaście, trzy, dziewięć to zero i, i plus dziesięć. A ten gracz tyle uzbierał. A właśnie, a właśnie, zapomniałem na początku powiedzieć. A dobra, ale, ale później powiem. Podlicza sobie, je, zaraz powiem, jedenaście, to tam trzy, zero, trzy, y, nie, cztery, król cztery, dziesięć, jedenaście, dziewięć to zero, jedenaście, dwa, cztery, dwa, cztery, dwa, dwa, cztery, dziesięć. I tak się podlicza te wszystkie, ale Nie mówiłem o tym, że na początku, gdy się rozpoczyna grę, to trzeba powiedzieć, ile się będzie grało. Czyli trzeba podliczyć tak te karty ze swojej ręki i ile, ile by się punktów nich około miały, trzeba powiedzieć, że na przykład sto, że, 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 się, że można podbijać o dziesięć i mówi na przykład sto dwadzieścia i ten gracz się poddaje i mówi, żeby ten gracz grał i on musi ugrać sto dwadzieścia. To powiedzmy, że ten gracz powiedział, że chce ugrać sto dwadzieścia, jak tak patrzę, hmm, chyba nie ugrał tych stu dwudziestu. Yy, tak, chyba nie ugrał. No dobra, ale a więc, a więc wtedy, kiedy ugrał te sto dwadzieścia albo więcej, które powiedział, to, te, to tyle, ile ugrał, to mu się do, dopisuje, a tyle, a jak mu się mniej udało, to tyle, ile u, u, ugrał, czy jak ustawił sto dwadzieścia, a, a, a czy jak obstawił sto dwadzieścia, miał na przykład osiemdziesiąt, to mu się to sto dwadzieścia odpisuje. I tak się gra, aż ktoś zdobędzie tysiąc punktów. Myślę i mam nadzieję, że dobrze wytłumaczyłem i to koniec.